Pierwszy, nadganiam Foxtrota, prędkość dwieście, ja zwolnię do stu pięćdziesięciu.
Drugi.
Trzeci przy.
Uwaga, za chwilę zwrot o dziewięćdziesiąt stopni.
Drugi.
E, utrzymujemy prędkość sto, utrzymujemy się drogi. E, Uwaga, November, nad miejscowością Czak Czak będziemy skręcać o, na kierunek dziewięć zero. zero dziewięć zero.
Jedynka, pierwszy prędkość.
Aktualna prędkość sto trzydzieści, nad miejscowością Czak Czak będziemy skręcać na kierunek dziewięć, na kierunek dziewięćdziesiąt.
Drugi.
Trzeci.
Uwaga na ostrzał z tej miejscowości.
Drugi potwierdzam na pierwszy na jedenastej.
Zwiększamy prędkość do stu pięćdziesięciu, do stu osiemdziesięciu.
Drugi. Uwaga, ostrzał z szóstej.
Ostrzał z prawej strony.
Drugi. Pierwszy podaj prędkość.
sto osiemdziesiąt. Uwaga, zwrot o dziewięćdziesiąt stopni.
Drugi.
Trzeci.
E, tak, wiem, źle pierdolnęło mi się znowu i staram się tutaj wykręcić na lotnisko z powrotem.
Prędkość po wyjściu z kręgu sto dwadzieścia. Dostałem właśnie informację od nawigatora z Foxtrota, że mu się pomyliło i kręci na lotnisko.
Drugi.
Trzeci trzy.
Uwaga, za chwilę skręt o dziewięćdziesiąt stopni w lewo.
Drugi na lewym.
Trzymujemy kierunek jeden siedem zero, prędkość dwieście.
Nowy kierunek na mój znak jeden siedem zero, prędkość sto osiemdziesiąt. Teraz.
Foxtrot na podejściu.
Poprawka zero trzy zero.
Foxtrot siedem na lewo do pasa.
November na podejściu, zwolnijcie do osiemdziesięciu i podchodźcie do lądowania po prawej stronie pasa.
Drugi na lewym.
Trzeci na lewo.
Wybaczcie zamieszanie, ale dostawałem komunikaty od nawigatora Foxtrot.
Trzeci na ósmym.
On powiedział przed chwilą kurs jeden siedem zero, prędkość dwieście?
Foxtrot na ziemi.
Teraz nie.
Schodzę z radia.
Drugi na ziemi. Wyłączam.
Trzeci na ziemi.
Nie, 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 Czarek, nie, naprawdę nie musisz przede mną padać. Spokojnie. Nie byłem aż taki dobry w czasie tego lotu. Gdzie oni pobiegli? A, tam, dobra.
A my ciasno lądujemy.
Ciasno, ciasno.
Pomylił wschód ze wschodem. Znaczy nie to, że pomyliłem, tylko po prostu e, ta mapa jest tak jakby do góry nogami. Czy mi się wydaje.
Jak do góry nogami?
<laughs>
Co ty gadasz? Boże, ty myślałeś, czy prowadziłeś cały czas, myślisz, że to jest do góry nogami? Nie, współczujesz.
<laughs> Nie. Właściwie przy P